Za moment dołączy do nas Bogusław Mamiński, a czyni to właśnie teraz, mając doskonałe entrée, wejście, na jakie zasługuje dyrektor Biegnij Warszawo z P K O Bankiem Polskim, to możemy zupełnie spokojnie rozpocząć nasze spotkanie. Spotkanie, które ma być poświęcone wydarzeniu, które, ufam, przykuje uwagę całej sportowej Polski, ale przede wszystkim biegowej Polski, bo Biegnij Warszawo, Państwo o tym doskonale wiedzą, ja mogę się jedynie powtarzać, to jest impreza sportowa z ogromnymi tradycjami, która cieszy się ogromną popularnością, a każdy kolejny rok przyczynia się tylko do jeszcze podniesienia prestiżu tego biegania, biegania dla zabawy i dla przyjemności.
Czy to jest happy To nie. Ja to przeniosę się tutaj, zrobię zdjęcie.
Skoro mamy tak znakomitą imprezę, to nie mogło dzisiaj podczas tego spotkania anonsującego to wydarzenie zabraknąć też znakomitych gości. Rozpocznę od dwóch mistrzów. O Bogusławie Mamińskim, dyrektorze biegu, wspomniałem, ale dorzucę jeszcze, to pewnie Państwo też wiedzą. Będę o wielu oczywistościach mówił, ale to zawsze miło się przypomina takie radosne wydarzenia z przeszłości.
Przechodzę.
Wracamy pamięcią ci z Państwa, którzy mogą, którzy byli wtedy na świecie, do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego i do srebrnego medalu w Helsinkach naszego znakomitego biegacza, wspomnianego przeze mnie Bogusława Mamińskiego, Mamińskiego, trzy tysiące metrów z przeszkodami. Pamiętamy, czy Pan pamięta tam w ostatnim rzędzie? Proszę. O, tak jest, ten ruch głowy wystarczy.
Pamiętam, pamiętam.
Oczywiście, Jacek Wszoła, złoty medalista olimpijski z Montrealu z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku przy okazji siatkarzy. Ten rok nam się doskonale kojarzy. Dla tych z Państwa, którzy pamiętają rok osiemdziesiąty, czyli cztery lata później, było tam srebro. Jacka Wszoły w skoku wzwyż nie zmienił konkurencji, to cały czas i tak pozostało skoczek wzwyż, chociaż teraz częściej maszeruje niż biega, już nie mówiąc o skakaniu.
Kula.
Jego żona też twierdzi, że już nie podskakuje. Proszę Państwa, jest z nami przedstawiciel sponsora tytularnego Biegnij Warszawo tegorocznej edycji tego biegu, pan Jarosław Brzuzy, dyrektor regionu bankowości detalicznej P K O Banku Polskiego. Witamy bardzo serdecznie. Ja od razu dodam, że nam się bardzo dobrze współpracuje z P K O Bankiem Polskim. Myślę o programie Biegajmy Razem, który ma swoje stałe miejsce na antenie programu pierwszego Telewizji Polskiej w niedzielne przedpołudnia. I panie Jarosławie, panie dyrektorze, oby tak pozostało. Proszę tam dorzucić w razie czego swoje dwa kamyczki do tego ogródka. Dziękuję bardzo. Jest z nami pan doktor nauk medycznych, ale to też nikt nie ma wątpliwości, bo znamy pana doktora świetnie, pan Robert Gajda, kardiolog sportowy oraz dyrektor Centrum Medycznego Gajda Med. Miło, że jest pan z nami, panie doktorze. Ja sobie już wspomniałem na początku, właśnie taki miałem plan, żeby zrobić to na początku. Jeśli państwo pozwolą, usiądę, tylko dlatego, że za moment przemówi Bogusław Mamiński. Jak przystało na dyrektora, on otworzy oficjalnie i wtedy będziemy mogli powiedzieć, wystartowaliśmy. Jak ten czas zleciał szybko?
No właśnie, ponieważ bardzo często się pojawia pytanie, skąd się w ogóle stworzył ten fenomen biegania generalnie, więc chcieliśmy wrócić do historii, jak to, jak to się rozpoczynało, ponieważ historia Biegnij Warszawo sięga dziesięć, a nawet dwanaście lat wstecz. Ja bym poprosił o film, żebyśmy się zapoznali z tym.